Piotrze, widziałeś, co w pierwszym treningu Andrzej zrobił?
E, no, skoczył daleko.
No.
Oj, daleko, oj, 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 jak daleko, jak magicznie. O.
I wiesz co, i tak sobie pomyśleliśmy, że może to czas na nową kategorię. Walka o beżową kuropatwę?
E, bez, to nie to samo, nie to samo.
Nie?
<laughs> No, nie wiem, nie wiem, może, może sobie coś namyślimy. Ostatnio nie było czasu, żeby myśleć, ale coś, coś się, coś się wymyśli, coś się wymyśli, no.
No pewnie.
Kuropatwa to nie, to coś źle brzmi.
Nie? Nie, nie.
Źle, źle, nie, nie.
Dobrze, to cofamy. Nie ma beżowej kuropatwy.
No. <laughs>
Wracamy do ciebie. Pojawiła się taka wersja, że te twoje tak dobre skoki tutaj to jest sportowa złość po porażce w Złotym Bażancie.
Nie, to ten, przegrałem, ale no w sumie mu jeszcze nie postawiłem, bo nie było gdzie tego Złotego Bażanta kupić, ale na pewno mu postawię i no i co, no tam trochę tego bażanta też już razem się posiedziało. <laughs> No.
I w Willingen, no macie okazję właśnie startować na Hochfirstschanze. Twoje skoki bardzo dobre i tu się rodzi pytanie, może dołączysz do kolegów w jakimś ich wewnętrznym wyścigu, tak jak Andrzej Stękała z Piotrem Żyłą się ścigali podczas turnieju o Złotego Bażanta. Tak pytanie, czy ty się włączysz? No bo z takimi skokami to masz szansę.
No pewnie, jak najbardziej po to, po to skaczę, po to trenuję, żeby tak było.
Te twoje skoki tutaj na co najmniej dobrym poziomie. Ty myślisz, że koledzy cię dopuszczą do tych waszych wewnętrznych rywalizacji? No w turnieju był Złoty Bażant, tu pewnie też coś wymyślicie.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, jeszcze, jeszcze tam nic nie słyszałem, żeby była jakaś specjalna nagroda za ten weekend, ale oczywiście jak coś wymyślą, to będę walczył, żeby, żeby mógł rywalizować z nimi.
Fajnie, no super się skończyło.
A tylko Złoty Orzeł się pojawił, czy Złoty Bażant też?
No niestety nie było. <laughs>